Kochani, z dumą i przyjemnością po ponadrocznej przerwie chciałam Wam pokazać Sukę, Suka Espresso. <laughs> Byłam w tej restauracji chyba ostatni raz jakiś rok temu. No i wracamy. Najlepsza nazwa na restaurację, najlepsza nazwa na kawiarnię. <laughs> Zapraszam do Suki. Śniadanie prawie skończone. Jak zawsze w Suce śniadanie pierwsza klasa. A dzisiaj jest ostatni dzień w Uluwatu. Teraz przyjechałam tylko na jedną noc, więc taki szybki wypad. Ale jeszcze prawdopodobnie pójdziemy na plażę, której Wam nie pokazałam chyba nigdy. Ona jest bardzo blisko, nazywa się Padang Padang. Ta, na której byłam wczoraj, jak coś to przypominam, nazywa się Bingin. No i potem godzinka drogi do domu. Jak będziecie chcieli, to właśnie w tej okolicy Bingin, Padang Padang, w tej części jakby wybrzeża, tutaj jest mnóstwo takich restauracji zagranicznych, że tak powiem, takich zachodnich. Więc na przykład świetne miejsce, żeby zjeść jakieś śniadanie, takie wiecie, typu właśnie no, jakieś jajko sadzone, czy jajko w koszulce. I nawet nie jest drogo. To śniadanie, które ja mam, czyli szakszuka, jest chyba 60 tysięcy plus podatki, czyli pewnie jakieś 70 tysięcy wyjdzie na rachunku. Tutaj na Bali często w restauracjach nie podają końcowej ceny, tylko podają cenę przed doliczeniem podatków. I w menu będzie napisane, jest service tax, czyli za obsługę, i jest government tax chyba, czy coś takiego, czyli to jest ten taki rządowy podatek. Więc często jak widzicie cenę, to liczcie sobie, że jakieś 14-15% do nawet czasami 25% trzeba będzie doliczyć, ale jak coś, to to będzie napisane. No, takie miałam Wam informacje do przekazania. Wracam do jedzenia. Jeszcze jedno jajko mi zostało do zjedzenia w mojej szakszuce. 3 lata mieszkania na Bali i pierwszy raz jestem na plaży Padang Padang i się nie spodziewałam, że jest tak pięknie. Trochę mi to przypomina jakąś taką zatokę. Trochę to wygląda jak jakaś Tajlandia czy coś w ten deseń. Jest tutaj bardzo dużo takich skał, które znajdują się na wodzie, więc trochę inny klimat, zdecydowanie inny klimat od tego, co jest w Canggu, wiecie, od czarnej plaży. No ślicznie to wygląda. Zdziwiła mnie jedna rzecz, dlatego że jest płatne wejście na plażę. Jest jeszcze jedna plaża Melasti Beach i tam się płaci, ale tam się płaci dlatego, że jest wjazd taki konkretny, zbudowany, więc w zasadzie to się bardziej płaci za wjazd za skutery, za samochody.
A tutaj jest cennik, gdzie jest inna cena dla dzieci lokalnych, dzieci zagranicznych, dorosłych lokalnych i dorosłych zagranicznych. Oczywiście mój bilet był najdroższy. Dorosła zagraniczna, 15 tysięcy za wstęp. Bardzo ładne zejście, dlatego że szłam wśród takich grot. No, wyglądało to dość tajemniczo. Plaża jest dość mała, ale coś czuję, że jak będzie odpływ, to będzie można tutaj chodzić pomiędzy skałami, więc dziś tak tylko na szybko, bo muszę wrócić do Canggu jakoś po południu, ale wydaje mi się, że jeszcze tutaj sobie wrócę na spokojnie. Śmieszna sprawa, że byłam na tylu plażach w Uluwatu, a nigdy tutaj na Padang Padang, bo jakoś ta plaża zawsze była taka dostępna i zawsze się zatrzymywałam gdzieś w okolicy, więc sobie jeździłam na jakieś bardziej odległe. A tutaj taki ukryty skarb. Bardzo spokojny ocean tutaj jest, aż rzadko spotykany jak na Uluwatu. I zobaczcie, to jest klif, na którym my zaparkowaliśmy i tam w środku są takie schodki z tyłu. Idę właśnie obczaić te skały, bo coś mi się wydaje, że tam będzie całkiem ładnie. No i na tej plaży trzeba uważać, wszędzie są tabliczki hati hati. Małpy tutaj są. A wiadomo, jak małpy, to i kradzieże. Wow, ale pięknie. Coś czuję, że te schodki prowadzą do jakiegoś ołtarzyka albo do jakiejś mini świątyni. Jak będzie można wejść, to zabiorę was i sprawdzimy, co tam jest. Ciekawa jestem. Trasa jest troszeczkę utrudniona. Aha, Pura to jest świątynia. Także dobrze myślałam. Zobaczcie, tutaj jest taka szmatka z rysunkiem. I to jest Bóg Ganesha. Czasami nazywany też Ganish. Możecie znaleźć różne wersje. No i tutaj oczywiście nie mogę wejść, także nie będę łamać zasad. I w środku mały ołtarzyk. Zawsze jak przyjeżdżam do Uluwatu, to nie chce mi się wyjeżdżać i chciałabym tutaj zostać, a z drugiej strony nie jestem pewna, czy chciałabym tutaj mieszkać. Z jednej strony no super plaże i tak dalej, ale jakoś lubię to moje życie i w Canggu. Tak już nawet ostatnio moim znajomym mówiłam, że jak się zrobi bardzo, bardzo tłoczno, jakiś włos mi tutaj wpada na nos i mi zasłania widoczność. Już jak mówiłam moim znajomym, że jak się zrobi zbyt tłoczno, jak przyjadą turyści, wiecie, bo ja większą część czasu na Bali spędziłam podczas lockdownu, więc przyzwyczaiłam się do tego, że jest spokojniej, że jest bardziej pusto.
I teraz jak zrobi się tak naprawdę pełno i będą wszędzie korki, no to już tak się zastanawiałam, kurczę, może by się tak przeprowadzić do tego Uluwatu. Ale to było tylko takie gadanie w sumie, kurczę, uda mi się przejść przez te kamienie, czy będzie ciężko? Będzie ciężko, ale dam radę. Najważniejsze to trzymać mocno kamerę, żeby małpy mi nie wyrwały. Nie widziałam jeszcze tutaj na tej plaży, ale nigdy nie wiadomo, kiedy się zobaczy małpę. No więc tak, wiecie, gdybałam sobie ze znajomymi, to będzie najwolniejszy spacer na świecie, bo gołe stopy mamy, te kamienie są ostre. Minusem zamieszkania w Uluwatu, wiecie co, jest to, że jakbym chciała się wybrać do Ubud, to mam dodatkową godzinę drogi. Jakbym chciała gdziekolwiek w inne części wyspy pojechać, no to właśnie dodatkowa godzinka, także to jest, no... Ostatnio mniej podróżowałam, ale wiecie, były takie momenty, że ja 3 razy w tygodniu jeździłam do Ubud, do producentów różnych rzeczy, do sklepu Hati Hati, więc to mnie najbardziej blokuje. Ale nie wiem, zastanowię się, pogadam jeszcze z moimi znajomymi, z Imani i Pandą i się zastanowię, bo naprawdę tutaj jest po prostu przepięknie. No to niezła wspinaczka się szykuje. Dobrze, dobrze, będą dodatkowe kroki. Może w końcu uda mi się dobić 6000 kroków. Będzie sukces. Ale pięknie tutaj jest. Żeby się tylko nie potknąć. Skończyłam wspinaczkę tutaj. Taka zadowolona, że o, już koniec, już koniec. A tu dodatkowych pewnie 30 schodków. Ale poczułam się dobrze. Obok mnie szedł jakiś surfer. Tak mniej więcej w moim wieku, taki duży facet umieśniony. I dyszał gorzej niż ja. Raz obok mnie jakieś dziecko małe idzie, też dyszy srogo. Także słuchajcie, nie jestem najgorsza. Oj. Tutaj jest taka główna droga przy samej plaży, a po drugiej stronie jest parking. No i ja już się zawijam.
Dziś w Uluwatu mamy 100 stopni Celsjusza. Już nawet mówić nie potrafię. Jest ze 100 albo z 200 stopni tak na oko. A tak nie na oko to jest 35 stopni. Jest niesamowity upał, po prostu kapie ze mnie, jak nie wiem, po prostu kapie ze mnie, tak, że nawet nie nadążam wycierać. Staram się w ogóle nie dotykać twarzy, ale ciężko jest, jak po prostu pot ścieka. Więc ja niestety muszę uciekać z Uluwatu, bo popełniłam błąd, słuchajcie. Przygotowałam odcinek tak, żeby sobie tutaj spokojnie posiedzieć, nie stresować się, tylko kliknąć opublikuj i się okazało, że zapomniałam zrobić miniaturkę do filmu. No ale myślę sobie, dobra, to może usiądę szybko, zrobię miniaturkę, ale nie. Okazało się, że chyba jak film się wgrywał, było jakieś 99% czy coś takiego, bo widziałam, że on prawie był już wgrany. Coś musiało się rozłączyć, film się w ogóle nie wgrał. Nie ma go na YouTubie, na takiej wersji, wiecie, dla mnie nieopublikowanej, więc będę musiała od nowa to wgrać. A tutaj jest za słaby internet, także wracam do Canggu, żeby opublikować ostatni film. On taki będzie trochę z powrotu z Ubud i od fryzjera. Tam pokazuję, jak chcecie obejrzeć ten odcinek, to on gdzieś tutaj jest. Właśnie z nim miałam problem. Zapomniałam, znaczy problem, sama sobie stworzyłam problem. Dobra, jest gorąco, a ja muszę założyć na twarz maseczkę. O Jezu. Przyznam Wam się szczerze, że jak jeżdżę, no to często ściągam tę maseczkę, po prostu sobie ją tak trzymam na uszach i ściągam pod brodę, bo robią mi się takie odparzenia na brodzie teraz, zwłaszcza jak jest tak gorąco i po prostu jest kilka takich skrzyżowań, gdzie są policjanci, którzy to sprawdzają, więc wtedy po prostu naciągam na twarz tę maseczkę, żeby tylko nie dostać, wiadomo, mandatu. A więc w takich 100 stopniach albo 200 stopniach nie dość, że kask, no to jeszcze maseczka. A wiecie co, w takim kasku, ja mam jeszcze taki mocno zabudowany. One są najbezpieczniejsze, bo ta reszta to w ogóle szczęki nie chroni. W tym kasku jest tak gorąco, że się człowiekowi żyć odechciewa. Dobra, wracamy do Canggu. Jak wrócę do domu, to się przytulę do Zośki i chyba wskoczę do basenu w ubraniu, bo mogę. Siemanko, wróciłam do domu, wróciłam do Canggu i zobaczcie, nagrywam dla Was na kablu. Kurczę, muszę wymienić baterię w moim mikrofonie, takim bezprzewodowym, bo tak to się nie da żyć z tymi kablami. Ale przyjemnie, Boże. Strasznie gorąco było w trasie. No i do Uluwatu wcale nie jest tak daleko. Napiszę Wam, ile jest kilometrów, bo teraz nie pamiętam. Albo napiszę Wam, ile kilometrów pokonałam, a jechałam godzinę 10. Więc jak możecie zobaczyć, odległości wcale nie są aż takie duże, ale po prostu drogi są takie. Nie jedzie się nigdy na wprost, tylko tutaj jeden zawijas, tam drugi zawijas. W sumie to niepotrzebny chyba mi jest ten kapelusz, albo i potrzebny. Nie wiem, czekajcie. Muszę się zastanowić. Muszę się zastanowić nad życiem i nad tym, co ja dzisiaj zrobię, co ja dzisiaj robię, dokąd dzisiaj zmierzam.
Teraz się trochę schłodzę i zaraz siądę do pracy, a chciałam wam tylko powiedzieć, że jeżeli przyjeżdżacie na Bali, to koniecznie, ale to koniecznie odwiedźcie Uluwatu. Moim zdaniem nie pojechanie do Uluwatu i nie zobaczenie tych pięknych plaż to jest naprawdę wielka szkoda. Może jakoś niedługo zrobimy sobie live'a i pogadamy trochę, bo dosyć dużo pytań dostaję. Albo wiecie co, może na Instagramie trochę więcej opowiem o tym właśnie, które miejsca najfajniej jest odwiedzić na Bali. To też jest dobry temat na zupełnie oddzielny odcinek, dlatego że niektórzy przyjeżdżają tutaj i jadą tylko na przykład do Seminyak i do Ubud i nie widzą nic więcej, a trzeba odwiedzić moim zdaniem i tą moją okolicę, żeby zobaczyć, jeżeli macie ochotę, ale ją można w sumie, no w sumie tutaj są bary, kluby, więc jak się chce poimprezować, to można tutaj. Uluwatu dla pięknych plaż, Ubud, no bo wiadomo, wodospady i takie tam różne. Jeżeli lubicie, no to wulkany w okolicy, która nazywa się Kintamani. Zośka jest prawdopodobnie mieszanką rasy Kintamani, tak też rasa psów jest nazwana od tamtej okolicy. No i absolutnie, absolutnie jak będziecie na Bali, to koniecznie musicie pojechać na wyspę Nusa Penida. Nusa Penida i Lembongan, one są obok siebie. Proszę, obiecajcie mi, że jak przyjedziecie na Bali, to odwiedzicie to miejsce. To jest po prostu, to są wszystkie rajskie plaże. Jak przyjedziecie tutaj w okolice moją, w okolice Canggu, w okolicy też Seminyak, jak zobaczycie plażę, to możecie mieć taką reakcję, co? To jest Bali? Ja miałam taką <laughs> reakcję. No te plaże nie są powalające, widzieliście pewnie na moich filmach, natomiast Nusa Penida to są właśnie te... O Jezu, woda jest tak krystalicznie, krystaliczna, taka krystalicznie lazurowa. Gadam trochę jak pokręcona, ale naprawdę jest tak przepięknie, że aż ciężko jest to opisać. Ja tam już byłam kilka razy i za każdym razem nie mogę się doczekać <laughs> kolejnego razu, aż tam przyjadę. Także koniecznie, koniecznie to miejsce odwiedźcie. Jak będziecie mieli trochę więcej czasu, to fajnie jest też odwiedzić wyspy Gili, bo one podchodzą już pod inną wyspę. To już nie jest Bali, tylko to jest Lombok i tam w ogóle na przykład nie ma psów. Jest zakaz na wyspie Lombok również, nie znajdziecie ani jednego psa. Są koty. Więc dobra wyspa dla kociar. <laughs> Lombok i wyspy podległe, czyli te wyspy Gili. No tam kot, kot na kocie. Fajne miejsca do nurkowania, także naprawdę tutaj jest bardzo dużo do zobaczenia i szkoda by było stracić wyjazd, nie wiem, znaczy stracić, to zależy jak lubicie podróżować, ale gdybym ja przyjeżdżała na Bali, to nie krócej niż 3 tygodnie i radziłabym pojechać w jakieś 3-4 miejsca. No na pewno Ubud, na pewno te wyspy, co wam powiedziałam, Nusa Lembongan, Nusa Penida, one są obok siebie. Chyba Seminyak, tak mi się wydaje, te restauracje, kluby, żeby zobaczyć. I polecam zawitać też do Uluwatu. Jak macie więcej czasu, no to jeszcze wspinaczka na wulkan. Dobra, idę, idę, słuchajcie, kochani, się trochę zrelaksować po długiej trasie. Nieprzyjemna była, bo ja jechałam teraz znowu przez centrum, tam obok lotniska, tam wiecie, jakieś tiry, nie tiry.
Nie, ja lubię sobie jeździć tutaj. Największa frajda właśnie jak się pojedzie na północny wschód wyspy, w okolice Amed, tam są takie piękne trasy do jazdy. Są całkiem niezłe drogi i się jedzie po wzgórzach cały czas i obok macie taki widok, że z jednej strony widać plażę, z drugiej strony widać wulkany, palmy wszędzie, zielono wszędzie, a wy jedziecie takimi wzgórzami i co wzgórze, to na wszystko możecie spoglądać z góry. No po prostu niesamowite są te widoki. Ja nawet po 3 latach mieszkania tutaj, prawie 3 latach, jak tam przyjeżdżam, to cały czas robię wow, wow, wow. Także naprawdę Bali nadal, nadal, nawet po kilku latach robi na mnie bardzo duże wrażenie i cieszę się bardzo, że tutaj mieszkam. Ciekawa jestem, dajcie znać w komentarzach, czy wybieracie się na Bali, bo ja coraz częściej dostaję wiadomości na Instagramie od Was z różnymi pytaniami. Właśnie zapraszam też na Instagram, tam wrzucam różne ciekawe rzeczy. Dzięki wielkie, że byliście ze mną w Uluwatu tym razem. Dajcie znać, czy kiedyś byliście. Do zobaczenia w następnym odcinku. Życzę Wam miłego dnia, buziaki i bye bye!